Jeszcze pożałujesz.
Dawno, dawno temu żył sobie kopacz Swinej. Siup, siup, apytysz, apytysz, siup. Był to zwykły kopacz, lecz jego siła potrafiła zabić słonia. Psiu, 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 psiu. Siup, siup, o ja, haja. Sio. Dzisiaj miał za zadanie zabić Jana, pewnego cienia ze starej kopalni.
Zawsze to samo. <laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Masz szczęście. Chętnie bym ci pokazał, gdzie raki. Masz szczęście. Chętnie bym ci pokazał, gdzie raki zimują.
Był on niezniszczalny wręcz. Nasz Semian.
Pewnie masz rację.
Latał w powietrzu jak istota dziwna bardzo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pierwsza próba mu się nie udała, ale Jana to i tak nie ominie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To się chyba nigdy nie skończy.
Siup, siup, siup.
Nikim nie można ufać.
Jak to się mówi?
Od co?
Do trzech razy sztuka.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Semian był niezniszczalny.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Zawsze to samo.
Siup, siup.
Mam już dość tej paplaniny.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Senyan oczywiście był wynagradzany za swoje czyny. Lares błyskawicznie dał mu rolę
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie nauczą.
Zawsze to samo.
szkodnika. Potem, gdy Lee się dowiedział, że Senyan zabił mistrza w starej
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
kopalni i jego towarzyszy, mianował go na
Zawsze to samo.
Lepiej się do tego nie...
najemnika.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Senyan na króla kolonii.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.